Co to kurwa jest? Ja pierdolę, myślałem, że to jest koń. Kurwa, weźcie tego psa jebitnego! Zaraz się pod tira wpierdolisz i będzie spokój. Kurwa, ja myślałem, że to jest koń! Ja pierdolę, co to było? Jeszcze mnie goniło. On normalny biegł jak koń, nie? Ale więcej niż 30 nie pobiegł. Kurwa, tego smrodu nie ukrywam, mam już trochę dosyć, nie? Na tych wioskach. Kurwa, wszędzie wali jak nic. Uf, uf, znowu. A to obok restauracja, nie? No to kurwa warunki do jedzenia mają niekulawe. Co podać? Kotlecika schabowego, mielonego, pan się nie martwi, wali gnojem, ale to nie z kuchni. <laughs> Kurwa.